No hej, dzisiaj komiks. Mawiają, że w każdej baśni jest to jedno ziarenko prawdy. I czy bywa inaczej w przypadku Ziarna Prawdy Andrzeja Sapkowskiego? No to już zależy od czytelnika. Nie no, bywa takie ziarno prawdy. Ale nie mowa tutaj tylko stricte o opowiadaniu w książce Ostatnie Życzenie, a mowa bardziej o komiksie Ziarno Prawdy, czyli serii komiksów, które są adaptacjami opowiadań Sapkowskiego. Do tej pory ukazały się trzy w naszym języku: Ziarno Prawdy, Mniejsze Zło oraz Kraniec Świata, ale w tym roku bodajże ma dołączyć do tego kwestia ceny. No i miejmy nadzieję, że jak najszybciej wszystkie opowiadania ukażą się w takiej formie komiksowej, bo moim zdaniem wyszło to naprawdę dobrze. I właśnie Ziarno Prawdy jest takim pierwszym komiksem. I są to z reguły krótkie komiksy, tam od 50 do 60 stron one mają. Jeżeli chodzi o Ziarno Prawdy, to one ma 56 stron. No nie dużo, nie mało, ale trzeba pamiętać, że jest to tylko jedno opowiadanie, a nie jest to cała książka w formie komiksu. No i właśnie, chyba każdy, no, gdyby ktoś nie znał oczywiście opowiadań Sapkowskiego, a znał tylko gry, to tłumaczę już fabułę troszeczkę, bo może zachęcę was w ten sposób. Jeżeli chodzi o Ziarno Prawdy, mamy tutaj pokazanego Geralta, który podróżuje traktem oczywiście z jego wierną towarzyszką Płotką, która dotrzymuje mu towarzystwa również podczas rozmowy. A w sumie to nie, bo Płotka cały czas milczy. Ale wracając, idą traktem, no w sumie to Geralt jedzie na Płotce i w pewnym momencie zbaczają trochę z traktu i natrafiają na ciało, zmasakrowane ciało mężczyzny i kobiety. Mężczyzna był płatnerzem, znaczy on był ogólnie rzemieślnikiem, nie pamiętam czy konkretnie płatnerzem, no ale Geralt dochodzi do jednego wniosku. Nie był to wilkołak, nie były to trupojady i nie był to człowiek. Więc coś tu już nie gra. No i Płotka, oczywiście, jako że konie zawsze mają rację, a Płotka tym bardziej. Zwłaszcza na przykład jak wejdzie na dach, żeby mieć jeszcze lepsze pole do rekonesansu. Płotka czuje się zaniepokojona i Geralt zauważa taką nieznajomą kobietę, która jest w oddali. Blada bardzo, cera biała suknia i czarne włosy. No i Płotka jest zaniepokojona i Geralt musi ją uspokajać znakiem akcji. Kobieta znika i wkrótce później Geralt trafia do rezydencji, posiadłości. No, nie jest to taka fancy posiadłość, to jest bardziej taki dworek, powiedziałbym, gdzie jest ogrodzona Ogrodzona chata, taka duża rezydencja, nie wiem jak to wypowiedzieć, no taki dworek po prostu. Jak ktoś z was grał w Wiedźmina Trójkę i ma tam zadanie zagłada domu Radonów bodajże, gdzie mamy oczyścić dworek z potworów, to mniej więcej na tej zasadzie to polega. No i Geralt pierwsze co, to jego uwagę przykuwa to, że drzwi się same otwierają, w sensie wrota. I przez chwilę jest spokój, aż zostanie nastroszony przez człowieka, który ma aparycję dzika, który wygląda jak dzik, jest cały zarośnięty, po prostu pokryty futrem, ma takie wystające kły, no i z mordki, z mordy przypomina po prostu dzika. I jest to Nivellen, który początkowo stara się przestraszyć Geralta, żeby ten po prostu uciekał, gdzie pieprz rośnie. No ale nie z Geraltem takie numery. Geralt nic sobie z tym nie robi, wręcz wymierza mieczem w niego i jakby totalny chill, totalnie nic dużego. No i wskutek krótkiej rozmowy Nivellen ma takie, że no w sumie to nie boisz się mnie, to chodź zaprosić jako gościa. No i Geralt zresztą tam pyta się, czy masz może wody dla konia albo coś takiego. No i Geralt zostawia płotkę tam na podwórku, a sam idzie na ucztę, na kolację razem z Nivelenem. I Nivellen wyjaśnia mu całą swoją sytuację i okazuje się, że po pierwsze Nivellen na początku nie skojarzył, że to jest Wiedźmin, że Geralt to jest Wiedźmin, tylko myślał, że to jest przybysz. I jarnął się dopiero wtedy, gdy powiedział do niego: ej, patrz, na tym portrecie to jestem ja. I Geralt powiedział: no widzę. A Nivellen: no ale nie masz prawa widzieć, bo to jest poza zasięgiem świec, kim ty kurde jesteś? No i Geralt mówi, to no Wiedźminem. I Nivellen myślał, że ma na niego zlecenie po prostu. Ale Geralt go zapewnił, że spokojnie, tak nie jest, chill. No i Nivellen opowiada mu swoją historię. Jak to został przeklęty, jaka jest jego historia związana z jego ojcem, że no została na niego rzucona klątwa przez kapłankę. Bodajże to był kult lwiogłowego pająka. Tak, to był ten kult. No zresztą Nivellen tam mówił, że to była bardzo zła świątynia. Oczywiście Nivellen dostał klątwę na siebie za haniebny czyn, za okropny czyn, jakiego się dopuścił. Nawet pod presją znajomych jego ojca, ale no okropne, bo po prostu oni chcieli, żeby on zmężniał w cudzysłowie. Tak nie robimy, tak się nie robi. No i Nivellen tłumaczy tam, że obudził się pewnego dnia w takiej skórze, że wystraszył wszystkich, że padło kilka trupów, no i został sam. Jego kotka co najwyżej wróciła po jakimś czasie, ale tak to narzekał głównie na samotność. I po jakimś czasie pojawiali się kupcy. Pierwszy kupiec się pojawił, tam bodajże rozglądał się, Nivellen chciał go przestraszyć, wyskoczył zza winkla niczym i po prostu nakrzyczał na niego.
No i kupiec powiedział, że wszystko da, wszystko da, tylko życie mi oszczędźcie. No to Nivellen, sugerując się tym, że ej, w baśniach mówili, że miłość potrafi zwalczyć, przezwyciężyć uroki. No to powiedział, przynieś córkę. No a ten kupiec ma takie, ale moja córka ma 8 lat. No to Nivellen oczywiście zmieszany też, no bo nie ukrywajmy się, został postawiony w niezręcznej sytuacji. Zresztą sam spowodował tą sytuację, ale też nie będzie brać tutaj dziecka. No po prostu malutkiego dziecka. Więc puścił wolno tego kupca po kolacji i z czasem zaczęli przychodzić kolejni. I ci kolejni sprowadzali córki swoje na okres roku, gdzie przez ten czas oczywiście Nivellen nagradzał ich złotem ze skarbca, a Nivellen miał towarzystwo. I trochę tych dziewczyn było, ale od pewnego momentu już no, nie godzi się na to i udaje na przykład, że go nie ma, że nie przyjmuje nikogo, bo po pierwsze skarbiec jest, no ubywa w skarbcu, a po drugie Nivellen już nie czuje takiej potrzeby. No i okazuje się, że ten Nivellen, który mieszka sam, no tak nie do końca mieszka sam, bo najpewniej mieszka z tą dziewczyną w czarnych włosach, którą Geralt widział wcześniej i są podejrzenia, że to może być rusałka. No taka nieśmiała rusałka, która mówi sobie w innym języku, ale wszystko jest spokojnie. No i sprawy mają dość inny obieg, inny wydźwięk, bo tu nie ma takiego stricte happy endu. Nie no, basically Geralt po prostu wyjeżdża sobie, ale potem wraca i jest pewien zwrot akcji. Ale nie wiem, czy chcę o tym mówić. No, zakończenie jest takie, że faktycznie jakieś ziarno prawdy jest w tych legendach, w tych podaniach. No bo tam wcześniej Nivellen mówił do Geralta, że klątwę można coś związanego z miłością albo z krwią. Coś takiego, tak. Dosłownie powiedzieć do Geralta, że coś takiego było w słowach tej klątwy. No i wychodzi na to, że faktycznie miłość albo krew mają moc zdejmowania klątw. Tylko pytanie, tutaj zaważyła miłość, czy zaważyła krew? I czy miłość, jeżeli ona zaważyła, była tą prawdziwą? No do takich konkluzji dochodzi Geralt i czytelnik, jak przeczyta. A wniosek jest jeden. Bardzo mądry wniosek, mianowicie taki, że konie nigdy się nie mylą. Bo Geralt to w sumie do tego plot twistu doszedł głównie dzięki Płotce i Płotka go naprowadziła na ten właściwy tor i dzięki temu sytuacja skończyła się w taki sposób, w jaki się skończyła. To tyle, jeżeli chodzi o fabułę. Nie ma co za dużo opowiadać, bo jest to po prostu adaptacja krótkiego opowiadania Sapkowskiego, a nie całej powieści. Moim zdaniem jest to dobry komiks. Zacznę też od tego, że Ziarno Prawdy jest jednym z moich ulubionych opowiadań. Oprócz tego bodajże jest jeszcze opowiadanie o Essie Daven oraz o Dudu. Ale Ziarno Prawdy jest w takiej topce. To jak najbardziej. Jeżeli chodzi o techniczną kwestię, To komiks jest w takiej zintegrowanej oprawie, więc no po czasie troszeczkę może się zniszczyć, ale na pewno jest znacznie lepiej niż takie książki w miękkiej, które po prostu mogą się ścierać i tak dalej. No i też wiadomo, że halo, 50 stron ponad nie wpakujesz twardą oprawę. No nie, zwłaszcza, że to nie jest format taki A5, jak w zeszycie, tylko no, trochę większy. Jeżeli chodzi o rysunki i kreskę, kreska mi przypadła do gustu. Chociaż troszeczkę różni się kreska między okładką a faktyczną zawartością w środku, ale mówię, dla mnie kreska jest jak najbardziej czytelna, jest przejrzysta i jest pasująca do klimatu. Nie ma tutaj chaosu, nie ma czegoś niezrozumiałego, wszystko jest jasno pokazane i to jest jak najbardziej na plus. No poza tym sam dobór barw też o tym świadczy. Jak mamy ponure sceny, czy czuć, że takie napięcie wisi w powietrzu, to dominują te zimne barwy, czyli odcienie błękitu, szarości takiej wpadającej w niebieski, granatowy i tak dalej. A jak Geralt jest w takim spokojnym miejscu, czyli na przykład podczas kolacji z Nivelenem, to tutaj dominują już ciepłe barwy, co też super oddaje klimat i mam wrażenie, że w większości wiedźmińskich komiksów tak się fajnie bawią tymi barwami, bo pamiętam, że bodajże w Domie ze szkła albo w Dzieciach Lisicy coś takiego też było, ale do tego dojdziemy w innych materiałach. Jestem też ogromnym fanem koncept artów, które znajdują się na końcu komiksu odnośnie Nivelena i Geralta oraz tej kobiety, która się pojawia w okolicy. No i cóż jeszcze mogę dodać? Rysunki są jak najbardziej na plus. Fabuła, no już nie mówię, skoro to jest jedno z moich ulubionych opowiadań. Jestem ciekaw, jakie wy macie zdanie na ten temat, jak oceniacie w ogóle samo opowiadanie Ziarno Prawdy i ten komiks, jeżeli mieliście okazję go przeczytać. Bo w sumie chyba teraz jak patrzę jest on niedostępny, ale mam nadzieję, że Egmont zrobi dodruki, na przykład przy okazji premiery kolejnego tomu oczywiście. Dialogi też zostały naprawdę w dobry sposób napisane, według mnie, chociaż nie mam takiego doświadczenia z tego zakresu. Moje jedyne dialogi, jakie szykuję, to są takie dla graczy z ich NPC-tami, które... NPC-tami, nie, NPC-tami, tak, NPC-tami, które spotykają na trakcie. Ale no, bo zaraz wejdę tutaj na tematy Warhammerowe, a to jest Wiedźmin. Komiks oceniam naprawdę bardzo dobrze. Przyjemnie mi się go czytało, szybko mi się go czytało i tak naprawdę mogę powiedzieć, że na pewno jeszcze raz po niego sięgnę. Może za miesiąc, dwa, trzy, no ale na pewno sięgnę, nie ukrywam, bo lubię popatrzeć na tą kreskę, jaka tutaj została ukazana oraz na po prostu sam fakt historii przedstawionej. Oczywiście jest to trochę wersja skrócona tego, ale jak najbardziej wszystko jest git. Na pewno pojawią się materiały jeszcze z innych filmów na temat komiksów wiedźmińskich i to może w niedługim czasie.
Ale ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że wysłuchało się tego dobrze i trzymajcie się ciepło. A, no i pamiętajcie, że konie zawsze mają rację, co nie? Więc jak wasza klacz się spłoszy czy coś, to faktycznie jakieś zagrożenie jest w pobliżu. Ufajcie płotce. Płotkę powstrzyma byle płotek, ale tak to jest super koń i ma super szósty zmysł.